Czas na weekendową prognozę pogody. Adam Giza, witam i zapraszam. Piątek. W piątek sytuacja baryczna nad Polską niemal nie zmieni się. Nasz kraj pozostaje na skraju rozległego wyżu arktycznego, a wzdłuż zachodniej granicy kraju zachmurzone niebo i lokalne symboliczne opady deszczu zapewni mało aktywny front atmosferyczny, który przyjdzie do nas z nad Niemiec. Do Polski będzie napływało zimne, arktyczne powietrze. Na termometrze najchłodniej na północy 9 stopni, 11 na wschodzie, 12 na południu, najcieplej na zachodzie 13. Sobota. W sobotę pozostaniemy pod wpływem pogodnego wyżu z nad południowej Szwecji. Układ ten na ogół zapewni nam piękną, prawie bezchmurną pogodę. Niestety do Polski napłynie jeszcze zimniejsze arktyczne powietrze. Na termometrze najchłodniej na północy 8 stopni, 9 na wschodzie, 10 na południu, najcieplej na zachodzie 12. Niedziela. W niedzielę przeważająca część Polski pozostanie pod wpływem pogodnego wyżu z nad Szwecji. Tymczasem wzdłuż południowej granicy naszego kraju załamanie pogody zapewni zbliżający się z nad Niziny Węgierskiej deszczowy niż. Nad przeważającą część naszego kraju będzie napływało zimne, arktyczne powietrze. Dla odmiany na krańce południowe Polski zacznie napływać łagodniejsza masa powietrza z południa Europy. Na termometrze na przeważającym obszarze 8 stopni, najcieplej na zachodzie 10. Teraz to wszystko, do usłyszenia.